Witam w siódmym dzienniku Hardmod i najwyraźniej, jako że poprzednio zmieniłem trochę tradycję, sądzę, że ten świat będzie wyjątkowy, a tak naprawdę to pewnie zginę równie szybko. Ale co do tego, postanowiłem, że już nie będę grał na wielkich biomach. Dlaczego? A to dlatego, <laughs> że skoro i tak mam już gdzieś, to czy zniszczę świat? Chodzi mi głównie o quarry, które będzie dosłownie przekopywało cały świat. To stwierdziłem, że bez różnicy, bo te zbiorniki wody pod ziemią, one są wszędzie. Problem będzie co najwyżej, że trafię blisko morza. Bo szczerze po prostu te światy, te seedy, ja po prostu wbijam i nawet tylko sobie seeda patrzę. Owca na dzień dobry, jak miło. O, nie skończyło renderować. Jak miło, na dzień dobry już ten. Tak jak mówiłem poprzednio, usunąłem impę. Zastanawiałem się nad innymi modami, ale cóż, nie znalazłem zbytnio. Co do Alex Mod, tak szło jakoś, czy mod? Nie chcę zbytnio tego dodawać od nowa, więc sobie odpuszczę. Trochę szkoda mi, że... <laughs> Ale na szybko. A na szybko to będę miał. Tak, nie mogę. Na tego nie mogę używać. Co to jest? Pierwszy raz to widzę. Cóż, wracając. To. Nie mam na jakichś specjalnych pomysłów. Mam nadzieję, że po prostu nie zginę. A, nie dodałem także Factory, o którym mówiłem poprzednio dwa odcinki temu. Dlaczego? Jako że szybko zginąłem, nie miałem czasu pograć, to nie chciałem też się tak zmuszać za bardzo. Bo to by było naprawdę trudne. To jest trudny mob. Trudny mod. Więc stwierdziłem, że sobie odpuszczę na razie i przyjdę może, że tutaj trochę dłużej pogram, to w następnym sezonie, w następnym odcinku.
I nie wiem, co myślę o tym świecie. Jest! Widzicie to? Jest! Szukałem tego dawno. Będę miał co jeść. Jak miło. I na dzień dobry będę miał problem z... Oczywiście problem będzie z tym, jak to się nazywało? Z poziomem. Żeby wbić te tutaj. Blink to jest taki pierwszy, co potrzebuję. Później defensywa, żeby mieć zbroję, ale jakoś sobie poradzę, mam nadzieję. Czyli inteligencja, aby mieć jakieś surowce, kompletnie jedzenie. To w ogóle. Bo kompletnie nie mogę używać jedzenia. Znaczy hodować jakkolwiek. Więc naprawdę mi się to przyda. Poza tym większych zmian nie ma. W porównaniu do poprzednich sezonów. Do poprzedniego sezonu. Co do planów, raczej są takie same. Czyli idę bardziej w mechanizm, który szybko pozwoli mi zdobyć dobry kilof, a raczej rozszczepiacz atomowy, który pozwoli mi szybko kopać. I jak to będę miał, to już trochę z górki pójdzie kopanie. I problemem będzie już wtedy tylko... Co będzie problemem? Albo ja wiem. Dzięki temu będę mógł szybko kopać. Robimy. Zastanawiałem się przez moment, czy nie usuwać tego moda, jeżeli Project Red, czy nie, jeżeli nie będę mógł, jak to się nazywało, jeżeli nie będę mógł zbytnio grać, tak jak poprzednio mówiłem, ten mod, czy nie tyle ten mod, co mod współgrający, czyli tam, nie pamiętam jak się nazywa, ale pozwalający, Project Red pozwala na stworzenie narzędzia, które pozwala <laughs> tak, trudno to wyjaśnić, tak robiąc to, które pozwala ciąć materiały i bloki na mniejsze. Niestety tylko z podstawki. Szkoda, ale nie będę narzekał.
A to mi wywalało komputer, znaczy wywalało mi save'a, więc sobie musiałem odpuścić, musiałbym odpuścić. Ech. Muszę szybko zdobyć tą inteligencję. Chyba nawet bardziej na inteligencji będzie mi teraz zależało niż na buildingu. A to z tego powodu, że brak drewna może szybko, szybko okazać się dużym problemem. Teoretycznie nie powinno mieć żadnego problemu, ale ten las szybko się zapełni. A mimo, że tam budowałem, to połowę drewna tylko skorzystałem na budowę tych murów, więc to jednak trochę potrwa. I 7 minut, więc jeszcze coś zrobię. Poszukam może węgla. Chyba że to jest tak odkryte. Ostatnio też trochę bardziej na luzie podchodzę do tematu węgla. O, jest od razu. Bo mimo, że to pozwala mi przejść na kolejny, że tak powiem, kolejny poziom w Create, to mimo wszystko nie jest to nie tyle konieczne, co jak to powiedzieć, węgla i tak dużo znajduję, jak się okazuje. Tutaj będę miał go dużo. I teraz jak zacząłem też wchodzić na wyższe poziomy, a nie tylko kopać tak nisko, to go faktycznie jest więcej. Albo może po prostu mi się takie save'y trafiały. Światy. To trzeba będzie osuszyć. I od razu mówię, po prostu to chcę do kopania. Bo na razie tyle węgla powinno starczyć. A do kopania to chcę dlatego... O, jak miło. Do kopania to chcę dlatego... No, na quarry. Sądzę, że tak krótka zabawa z quarry szybko da mi porządne efekty, a także wzmocni się wystarczająco, aby nie mieć już żadnych problemów w grze. Co jeszcze mogę powiedzieć? Właśnie chciałem opowiedzieć o tym, tak, o tym quarry. Jak zacząłem o nim mówić, to raz sobie przypomniałem już. A mianowicie chodzi o to, że tak jak w poprzednim piątym sezonie można było zobaczyć, że quarry, które tam miałem, czyli ten wiertła, wierciły tylko, które wierciły do przodu, blokowały się na niektórych blokach. Tym razem będzie to inaczej, już sprawdzałem. Bo poprzednio, kiedy jechał do przodu te wiertła, to bloki potrafiły się przyczepić i później ciągnąłem taki łańcuch. Ale idąc w dół, kopiąc wiertłami w kierunku dołu, a już tak nie jest. Wtedy się wiertła zatrzymują, więc dzięki temu nie będę miał już takich problemów. I jak się tylko zatrzyma, znaczy to nie wiem, czy to jest spowodowane może sposobem, jakim działa to quarry, które będę miał teraz, a raczej planuję teraz. W porównaniu do poprzedniego, mucha latała czy coś, dlatego wydaje mi się, że będzie lepiej. Właśnie to chciałem, już zapomniałem. Na razie dwa starczą. Co do innych rzeczy, 4, czyli całkiem dobrze. Innych rzeczy chyba zbytnio nie mam nic do powiedzenia. Zaś mi te muty kończą. I pierwszy odcinek to jest trudne. Tak, zrobię sobie w takim razie węgiel, to i do kopalni. 5, 6 i 7. Niech będzie, że siódemki znowu. Jakoś tak gram na tych siódemkach, jakoś dobrze mi idzie. Muszę przyznać. O, węgiel. Tak jak mówiłem, teraz węgiel jakoś w wyższych poziomach łatwiej go znaleźć. 3. Nie wiem, czy to może jest spowodowane tym, że ja po prostu od razu schodzę na poziom tam 7, 11, żeby diamenty. Znaczy to takie zwyczajne, że starszych graczy mi się wydaje. Nie wiem, jak jest przy nowych graczach, ale ja jako starszy gracz to wchodzi mi już tak w nawyk, że od razu tak głęboko idę. Choć teraz faktycznie też trochę zmniejszę to, muszę przyznać. I wejdę trochę na niższy poziom, znaczy na wyższy poziom. I tam zostanę przez chwilę. O, żelazek, miło. I sądzę, by tak około 40 będzie ok.
Więc na razie tak, okej. Ten ryc to będzie kłopot. Ale cóż, trzeba jakoś działać. Od razu sobie mogę żelazo wykopać. O. Jaskinia. Mało. Okej. Okay. Się bałem, że spadnę. Nie jest aż tak źle i tu widzę, że mam wyjście. I widzę, że mam przeciwników. Gdzie jest to wyjście? Gdzie jest to wyjście? O. Ale się bałem, że nie wiem, gdzie wlazłem. O, ludu. Będzie trochę kłopotów na dzień dobry. Trudno się mówi. Jakoś będę musiał to przeżyć. A jedzenia póki co nie ma. Ech. Mógłbym tamte drzewo, ale jako że to mi blokuje możliwość jedzenia także, a nie tylko sadzenia, to będzie to kłopot. Zwłaszcza, że... Czy ja słyszałem kota? Myślę, że to nie jest jakiś mob ukryty, o którym nie widziałem do tej pory. No dobra. Sens. Całkowicie rozkojarzyłem. Też nie wiem coś co robić. Ja tak sprawdzam. Co do tego, to jest dużo tych, więc widać. Nie wiem, czy mogę powiedzieć. No za bardzo nie wiem o czym. To chyba nie jest blisko siebie, bo dodałem później. Znowu. Te plecaki to był jeden z powodów, który chciałem tego moda mieć na początku, ale później stwierdziłem, że nie, nie opłaca mi się.
I to może o tym. Tutaj te rudy też. Zastanawiam się, czy tego moda nie usunąć, bo pierwsze to powoduje dosyć kłopotów i nie wiem, czy to może nie spowalniać używanie dzięki temu bloków przyciętych, czy to może przypadkiem nie spowalnia gry. A to, jako te rudy, te kryształy, to dają narzędzia oraz zbroje, które mogę dosyć szybko zdobyć, a są na poziomie praktycznie diamentowych. Powyżej żelaznych, prawie diament, bym powiedział, chociaż pewnie na równi z diamentem będą, a także nie mam na nich tego blokady, więc trochę imersję to psuje. Zastanawiam się, czy nie usunąć. Trochę szkoda tych bloków, ale chyba to przeżyję mimo wszystko. A co do... Nie, nie kopię, bo się, że tam jaskinia będzie. A co do innych dekoracyjnych, to jakoś z tym żyć mogę. Tutaj też prawdopodobnie mury zrobię. A tym razem będę się trochę męczył nad... Może zrobię zamek zamiast grodu. No, nic nie mam. Będzie trudno przeżyć. Tutaj to dosłownie trzeba praktycznie chyba 25 poziom zdobyć jakoś, żeby to mieć. No. A wiem, do czego to można. Tak. Co to robi? A sprawdzę to. Udostępnia listę elementów przedmiotów związanych z automatyzacją, pisać przedmiot, umieść go na stole skryby i użyj bloku. Aha. Kapuję. Ja tego zbytnio nie będę używał. Co do tego moda. Jest parę rzeczy, ale bardziej będę się obracał wokół zwojów. Czyli ja miałem te... Co to jest? No to zwój osowy i takie tym podobne. Wątpię, żebym to jakoś specjalnie mocno szedł. Tutaj to na przykład ten zwój osowy to jest naprawdę przydatna rzecz. Parę tam innych rzeczy też tutaj jest, ale nie wiem, czy się opłaca tego używać. To jeszcze ewentualnie zaklęcia.
Te glify. Co do tego... Nie wiem, czy... Ciekawe, nie wiem, czy to... Najważniejsze coś się opłaca. A nie chcę się tego czytać. To nie będę raczej robił czegokolwiek z tym modem. Może sobie jakieś takie łóżki co najwyżej w późniejszym etapie zdobędę. A nie chowańca. Co daje chowaniec? Ale nie co daje. To prawdopodobnie jest od tego. Czyli to faktycznie o tych chodzi. To jest, przynosi przedmioty. Nie wiem, to jest opłacalne niestety. Nie, chyba będę usuwał tego moda. Chciałem go jednak mieć. Ale widzę, że mi się zbytnio nie przyda. Trochę szkoda. Jeszcze sprawdzę, czy to tutaj będzie nie. A wiem. O, właśnie. Czy jest coś, co mogę sobie po prostu zrobić? Jakieś opłacalne? Niezbyt. Tylko ten zwój losowy mi się opłaca. Znaczy przynajmniej zwój losowy to jest coś, co po prostu chcę używać i mieć. O, żeż ty, to można kopiować. Fajnie. Nie wiedziałem, sobie zapiszę. Zwój losowy jest chyba jedyną rzeczą, którą bym chciał z tego moda. No cóż. Niestety.
Niestety niezbyt mogę go wykorzystać. Czego szkoda. Okej. Nowy dzień się zaczyna, a ja będę kończył. Jako że jest już te 20 minut, które chciałem, to się z wami żegnam. To ostatnie 5 minut dosłownie było moim sprawdzaniem i czytaniem takich głupot. Okej. Dobra, ja się żegnam. O nie, Enderman. Ja się żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.